Okej, um, jestem, wróciłem już do pokoju. Eee, Maxon, Overdrive O D osiem oh eight i Decimator X, DECI-MATE. Um, zaczniemy od noise gate'a, czyli bramki szumów. Mam przygotowane zasilacze. Um, Randall już się nagrzewa. I teraz tak, e, kombinacji jest ogólnie dużo, e, więc skupię się tylko na tym, co najgorzej brzmi. Um, miałem okazję chwilę już pograć na Randalu i na kolumnie Marshalla e, z Greenbackiem dwudziestowatowym i... Okej, podejście numer dwa. Bo przy podejściu numer jeden GoPro, nie wiem, po kilku sekundach zdecydowało, że się samo wyłączy. Dobra, e, jeszcze raz. E, Randall się już nagrzewa. E, kombinacji jest wiele, z którymi możemy e, sprawdzić różne efekty i inne rzeczy. Dlatego się skupię na tym, co najgorzej brzmi, czyli Randall w połączeniu z kolumną Marshalla, e, dwudziestowatowy głośnik Greenback, Celestion Greenback, e, hand-wired i inne rzeczy, a brzmi po prostu beznadziejnie i będę prawdopodobnie tą kolumnę odsyłał i tak samo Randalla będę odsyłał, ale jeszcze zostało nam, e, został mi ten weekend i jutro ma przyjść jeszcze jeden wzmacniacz marshallowski. Zobaczymy, jak on działa w połączeniu z tą kolumną. I jedna kolumna jeszcze mi przychodzi z głośnikiem Celestion Vintage trzydzieści, V trzydzieści i chcę jeszcze zobaczyć, jak Randall będzie brzmiał na kolumnie V trzydzieści. No ale na dziewięćdziesiąt osiem procent odsyłka i odsyłka, także zobaczmy, czy... Najpierw zobaczmy, jak działa bramka szumów Noise Gate w połączeniu z Les Paulem, który non-stop jakieś feedbacki, e, przebicia i inne rzeczy. Przesunę to krzesło póki co tu i pokażę, o co chodzi i jak głośny jest e, Les Paul bez bramki szumów i zobaczymy, czy ta bramka szumów w ogóle coś poradzi. Nigdy nie używałem żadnych, to są moje pierwsze pedały. Nie wiem kompletnie, czego się spodziewać, nie podłączałem ich, nie testowałem nic. Eee, podniosę gitarę. O, la, la, la. Okay, muszę jeszcze sprawdzić za chwilę, czy jeszcze się nagrywa, bo ostatnio coś GoPro mi świruje strasznie i przerywa mi w środku tego nagrywania. Ok, póki co nagrywamy. Włączymy, włączymy sobie tuner. No i dobra, i rozkręcimy delikatnie wzmacniacz i rozkręcę go do takiego momentu, że, że zacznie feedbackować i brzydko brzmieć. Ok, jest na maksa volume, tone jest tu gdzieś na godzinie dziewiątej. Gain delikatnie podkręcam. Mamy dźwięk, dźwięk jest czysty. Nie słychać jeszcze żadnych przebić, feedbacków.
Nastroimy przy okazji gitarę. Dobra. Zdaje się, że już jest ok. Gibson Les Paul jest najbardziej głośną gitarą w sensie takim, że mnóstwo szumów, mnóstwo, mnóstwo feedbacków i cała masa innych brzydkich rzeczy, także idealny do przetestowania. I teraz uwaga. Delikatny szum słychać z wzmacniacza marshallowskiego. I teraz uwaga, podkręcam gain. Już powinno słychać buczenie. Podkręcę go jeszcze bardziej, zaczną się feedbacki. Jesteśmy na godzinie dwunastej, volume jest na maksa. Jak się zbliżę do kolumny, to pewnie... Ok, nie mamy jeszcze feedbacków. Podkręcę gaina po godzinie dwunastej. Na każdym praktycznie wzmacniaczu zaczynają się feedbacki. Dobra. Ogólnie słychać, że jest głośna. Ok, to jest, to, to jest, to jest taka jakaś granica e, na maksa volume, gain gdzieś na godzinie dwunasta, między dwunastą a pierwszą. No jak puszczę struny, masa, masa szumów i zaczyna się feedback, zaraz będzie piszczało. A to jest tak na granicy. Dobra, teraz zobaczmy, co się stanie, jeżeli podłączymy e, bramkę szumów naszą. Położymy ją tutaj. E, muszę podpiąć kable, więc e, tak, odepnę gitarę. Ściszę volume do zera, odpinam gitarę. E, co ja chcę z tym zrobić? Na razie położymy to tutaj. Ok, e, odłożę gitarę i muszę podłączyć muszę podłączyć zasilacz do kostki. A, zobaczymy, czy w ogóle działa, bo jeszcze nie podłączałem jej. Eee, kable od zasilacza nie są jakieś super długie.
Nie są jakieś super długie, ale, ale powinienem sobie poradzić. Jeszcze nie wiem, jakie będą miejsce na te kostki wszystkie. Ale, ale ogólnie kabel myślałem, że będzie ciut dłuższy. No ale dobra, nie ma co narzekać. Yy... Okej. Podłączamy wtyk do kostki. Okej. Podłączone. To jest chyba maksymalnie co wchodzi. Mm. Kabel jeszcze trochę zwinięty jest, rozprostujemy go. Dobra. I co? I wtykamy. Wtykamy, wtykamy, wtykamy w gniazdo. Tak a propos, a propos yy, listwy, którą unboxingowałem wczoraj. Jestem bardzo z niej zadowolony. Kabel jest naprawdę długi. I, i póki co jeszcze mam dwa gniazda wolne, także yy, jest całkiem tego sporo, tak? Dobra. Kostka jest podpięta pod zasilacz. Yy, tego kabla rzeczywiście nie ma jakoś tam za, za dużo. Zdecydowanie nie ma tego kabla za dużo. Dobra, puścimy go sobie tędy. Puścimy go sobie o w ten sposób. Maxon sobie na razie niech odpoczywa. Będziemy go testowali za chwilę. Eee, threshold jest... Threshold? Threshold? Nie pamiętam, jak to się wymawia. W każdym razie tak, e, biorę jakiś kabel. E, I tak, i podłączamy. Zresztą najpierw gitarę wezmę. Nie wiem, czy to jakaś kolejność ma znaczenie, czy nie ma znaczenia. Ale tak, na pewno gitara nam będzie potrzebna. Dla przypomnienia jeszcze raz jak dźwięk. Sobie zdaję sprawę, że to jest tylko mikrofon z GoPro, ale staram się na bieżąco, że tak powiem, zdawać relacje, jakie są moje odczucia i co słyszą moje uszy, tak? No ma maxa, gain. Zaczynają się... O! Zaczynają się... Słychać, co jest grane, tak? Dobra. Yy... W sumie niech będzie tak. Ok, podłączymy in gitarę. W ogóle ciekawostka jest taka, chwila, muszę się... Ciekawostka jest taka, że ten wtyk jest praktycznie długości szerokości tej kostki, no ale okej. Okej. Jeden wtyk siedzi. Drugi wtyk siedzi. To jest trochę ekscytujące. Nigdy nie podłączałem y, gitary do niczego innego oprócz do wzmacniacza i karty dźwiękowej zewnętrznej do komputera.
Ok, mamy jeszcze więcej. Mamy... Wow, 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 wow. Chwila. Ok, teraz ogólnie wydaje mi się, ale słychać buczenie zasilacza. Ktoś to już to wcześniej... Ktoś już wcześniej wspominał, że zasilacze to mana buczą i kostki, kostki po prostu jakieś dziwne dźwięki przenoszą. E, muszę to sprawdzić. W każdym razie teraz jest wyłączona kostka. E, kostka jest wyłączona. Zresztą paliła się dioda. Okej, mamy między dwunastą a trzynastą. W kostce jest true bypass, czyli tak naprawdę ten sygnał w ogóle nie powinien być kolorowany przez tę kostkę, ale wydaje mi się, że słychać zasilacz jest. Ok, zrobimy test. Ok, odłączę gitarę. Ok, mamy jakieś takie buczenie. Ale to buczenie nie jest chyba aż tak głośne, jak jest zasilacz podłączony do kostki. Okej. Wiadomo, nie są to żadne jakieś profesjonalne testy, tylko moje pierwsze wrażenia. No tak, tu jest ewidentnie, ewidentnie jest yy, głośniej. Jest, ewidentnie jest głośniej, słychać to buczenie. Nie wiem, czy to jest kwestia zasilacza, czy to jest kwestia czegoś innego. Dobra, włączam kostkę. Yy, wszystko ucichło delikatnie. No i jest delikatnie ciszej. Jesteśmy na pozycji minus siedemdziesiąt. E... Dobra, nie dotykam strun. Wracamy na minus siedemdziesiąt. Ok. Jadę z, z pokrętłem, dopóki w ogóle nie przestanę słyszeć czegokolwiek z głośnika dużego. Ok, pomiędzy czterdzieści a minus, minus czterdzieści, minus czterdzieści. Wartości noise, hałas jest tak już cichy, że... Ok, jeszcze go podkręcę troszeczkę. Jesteśmy ponad minus trzydzieści i jest już naprawdę bardzo cichutko.
Działa. Działa i to przy gitarze, która naprawdę, sami słyszeliście, jest w, brzydko mówiąc, w cholerę głośna. E... Dla porównania, co się dzieje, jak wyłączę noise gate. Zważywszy na to, że... E, znaczy, miejmy na uwadze to, że ta gitara normalnie nie jest głośna, kiedy nie jest podłączona kostka, więc nie wiem, o co tu chodzi, czy to jest kwestia zasilacza, czy to jest kwestia czegoś innego. E, to już będę eksperymentował. W każdym razie, e, tak jakby kostka amplifikuje trochę te szumy z gitary. Włączamy kostkę. Jest praktycznie cisza. Zobaczę, dokąd mogę ją podkręcić. Ok, podkręciłem. Teraz już praktycznie nic nie słychać jest. Jakiś delikatny, czysty dźwięk. Okej. Nie wiem, wydaje mi się, że, że kostka ogólnie troszeczkę boostuje sygnał. E, dziewięćdziesiąt procent, że kostka boostuje sygnał, bo nigdy nuty tak długo nie wybrzmiewały. Okej, słychać takie delikatne wyciszanie. Okej, jeszcze jedna rzecz. Podkręcę jeszcze bardziej gaina, tylko jedna rzecz mnie ciekawi.
Okej, e, jesteśmy... Zobaczmy, czy jestem w stanie rozkręcić wzmacniacz na maksa. Nawet nie chcę pomyśleć, co się dzieje... Co się dzieje, jakbym wyłączył noise gate'a teraz, ale spróbujemy, ale pewnie będzie feedback wszędzie. No... Jestem pod wrażeniem. Mogę teraz w ogóle używać... Wcześniej nie byłem w stanie używać, nie wiem, czy to jest właśnie... Ktoś, ktoś pisał, że to może być jakaś wada fabryczna w gitarze, że jakieś jest shield, oshieldowanie, mm, nie Boże, jak to się nazywa, izolacja, coś z izolacją jest spierniczone. W każdym razie na żadnym ze wzmacniaczy nie mogłem rozkręcać gaina powyżej dwunastu, bo po prostu sygnał przebijał, straszny feedback się robił. Dzięki, dzięki, chwila, zobaczę, czy w ogóle się nagrywamy jeszcze. Dobra, jeszcze się nagrywamy. E, dzięki, dzięki tej kostce e, mogę wzmacniacz rozkręcić naprawdę na maksa. I jest cicho, jeszcze mam zapas. A teraz jest na maksa. Przy maksymalnej wartości nie słychać nic jest. Ogólnie wszystko mi piszczy w pokoju. Dziwny pogłos jest jakiś, taki... A, już wiem, co to był za podgłos, pogłos.
Powiem tak, e, kostka w moim zdaniem, e, że tam powiem, przy, przy moim, przy moich potrzebach robi to, co ma, co powinna robić. Na pewno jak się weźmie ją za bardzo, to, e, to zabije nam dźwięk. Dźwięk ledwo co przychodzi przy wartości zero decybeli. Minus dziesięć, już się zaczyna gdzieś tam feedback kręcić, słyszę. Tak, urywa już nam delikatnie noty, nuty. E... Tak, przy minus dziesięciu już są te nuty skrócone, przy minus dwudziestu. Przy minus dwudziestu już są przynajmniej dwa trzy razy dłuższe, także sądzę, że każdy jest w stanie sobie znaleźć jakieś e, ustawienie. Woo! Okej, e, dobra. E, także tak. Pierwsze wrażenia z Decimator X DECI-MATE e, pozytywne, jak najbardziej pozytywne. To była moja pierwsza kostka, którą kiedykolwiek podpiąłem. E, I jak najbardziej pozytywnie, tak? Fajnie, fajnie e, robi to, co miała robić, wyłączając wyłączając noise gate'a, e, automatycznie sy- sygnał przebija. Martwi mnie tylko jedna rzecz, że po prostu e, kiedy jest wyłączony, to ten sygnał jest o wiele głośniejszy. Ten sygnał jest o wiele głośniejszy, jeżeli bym podłączył gitarę bezpośrednio do wzmacniacza, tak jakby ten sygnał szumów jest zamplifikowany, jest, jest wzmocniony, tak? No dobra, to był, to był szybki taki test i, i pierwsze wrażenia z DECI-MATE I S P, firmy I S P Technologies, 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 tak, zgadza się. A teraz zrobię cięcie i przechodzę do Maxona, zobaczymy, czy ten dźwięk coś się zmieni, czy... Nie mam, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, czego się spodziewać. Mam nadzieję, że troszeczkę ten dźwięk będzie bardziej zwięzły i, i nie wiem jaki jeszcze, dlatego e, może jak go usłyszę, to będę wiedział, e, jakie są wrażenia moje e, związane właśnie z, ze zmianą dźwięku poprzez, e, dzięki, dzięki tej kostce Maxon Overdrive O D osiemset osiem osiemset osiem. Dobra, e, robię cięcie, podłączam drugą kostkę i testujemy. GoPro, stop recording!